Cześć, Czarek!
Cześć, Henku.
Cześć, na ślub salam, wiesz? Dostałem zaproszenie, ta, a ty nie dostałeś.
Jaki ślub? Czyj ślub?
<laughs> A ty nie dostałeś, a ty nie dostałeś.
Ale czyj? Ja zaraz spalam do roboty.
Aha.
A czyj ślub jest?
Koleżanki moje, wiesz?
Jakiej?
Nie znasz.
Nie no, powiedz, jakiej?
Nie znasz i tak, to wiesz.
To mów, kto się żeni.
No nie znasz, to co ci będę mówił przecież.
No mów, mów.
Nie, jak i tak nie znasz, to wiesz.
No a skąd wiesz, że nie znam? Akurat kobiety to w tym mieście znam. Dobra, mów kto, kurwa, jak mnie wczoraj w ogóle jak mnie w mieście od 2 dni nie było.
No ale ona to dawno temu zapraszała.
Dawno temu zapraszała.
Ta. Nie no, ta się, Naomi się wychodzi za mąż.
A, to kojarzę.
A widzisz, czyli mogła jednak.
Znaczy nie znam.
Mogła jednak zaprosić.
Nie, ona mnie nie zna, ja ją znam.
Ale mogła zaprosić.
Thoruś, mogę się mylić, ale z tego co pamiętam, to jest impreza, a nie ślub.
Wiem, on z takim pajacem oboje w masce shopów, kurwa, biegali.
Możliwe, możliwe, no.
Ostatnio.
Wiesz co, wolę się nie narażać swojej żonie.
3 minuty.
Ale co ty się narażasz mojej żonie? Ona znowu ma jakieś kurwa akcje.
Tomasz, no ale dziwisz się, że macie teraz...
Dobra.
Ale kurwa! Przebierałem się i...
Idę zmienić samochód jeszcze, zaraz będę.
A tamta ostatnia.
Jebać, muszę jeszcze samochód zmienić. Zostaje tak jak jest. A Lilith? A ja nie wiem, co Lilith robi. Chłopie, nie mam czasu, kurwa, idę samochód zmienić jeszcze. Sam będziesz? Kurwa, no. Priorytety? To bierz Rozalkę? Jezus, nie, bo wy się odpalicie, jak wezmę Rozalkę. Dobra, dzwonię do Rozalki. Cześć, idziesz na ślub?
Czyj to jest ślub?
Tej, jak ona się tam nazywa?
Wspomniałem.
I ubieraj się, ubieraj się, podjadę na ciebie, na razie. Kurwa, jeszcze prezent muszę wypłacić. Oj, chuj. 10 tysięcy? Bez przesady, aż takich dobrze nie znam. 10 koła wystarczy. A jeszcze... A, niech zostaną te numery, jebać to w takim razie. Czasu nie ma, nikt nie zobaczy. No dobra, trochę... Nie! No i mi zarysował. Gdzie to jest? Gdzieś lewa strona. Czego to jest? Kurwa, gdzie to jest? Co ona ma za mapę? Great Ocean Highway. Przy jakichś domkach. To jest tutaj gdzieś. Dobra. Rozalia, no przecież jadę po Rozalię. Nie no, nie mogę, tym Fordem mi kurwa siedzi na tym. Nie no, gdzie ona jest? Nie no. Przecież jej nie ma. I jest 17. A my co? A my w lesie jesteśmy. Przecież ja ją stamtąd wyniosę.
Zależy jej na tobie.
Komu? Tak, mi też zależy na kimś.
Dobrze chyba.
Może czemu się tak denerwujesz? Bo już jestem spóźniony. Nie no, ten fioletowy auto faktycznie wygląda jak pod Rozalkę. Jest giga cringe.
Ale ładny Hot Wheels. O kurde, co ja zrobiłam?
No.
Poczekaj, bo muszę zdjąć spodnie.
Dobry.
Oha! Nieźle, Rozalia.
Git, git, zdejmuj spodnie, jak wsiadasz do mnie do samochodu.
No ale no nie o to chodziło.
Dobra, dobra, git, git.
No ale no nie, bo te spodnie nie pasują do sukienki po prostu.
Ta, ja wiem, o co chodzi. Mi też bielizna nie pasowała do garnituru, więc ją zdjąłem. Essa.
Dziwny jesteś.
Ja jestem dziwny.
No trochę jesteś. Ale ładny kolor!
Hank over, cześć.
Taki to kurwa pożyje.
<laughs> Uspokój się tym czarkiem.
Wsiada ci do auta, już ściąga spodnie, tylko się
To Czarek powiedział, sprzedaj go.
Czarek, obrzydliwe, uspokój się.
zabezpieczajcie, kurwa. Tak, obrzydliwe.
Sprzedaj go.
Mhm.
Czarek, zadzwonię do ciebie później, no.
To nie mi Rozalia ściąga spodnie wsiadając do auta.
No, chociaż tyle dobrego.
Ja wiem, no ale to się mówię, zabezpieczajcie się.
Tobie kto inny zdejmuje spodnie. No.
Zabezpieczajcie się tam, pamiętaj.
No dobra, dobra, będę pamiętał, całusy.
No, pewnie buziaki pa.
Kto się hajta?
No chyba masz prezent, prawda?
Owoce morza. Ja rozumiem być krewetą, ale RP, a
Mamy prezent?
Jak mamy prezent?
wpiesiłem ja chociaż wsiadła do samochodu.
Mam zabawkę
Ty masz prezent?
Cześć czacik i 3.
słonia.
Zabawkę słonia. No to teraz odwaliłaś.
Czyli dajemy razem zabawkę słonia.
Nie. Ja mam prezent dla nich.
A ja mam $15 na przykład.
No ja mam 10 tysięcy dla nich.
To ja dołożę $15 i mamy razem 10 tysięcy 15 dolarów.
Nie, nic nie dokładasz. To będzie prezent od ciebie i ode mnie. W sensie ode mnie będzie 10 tysięcy.
No to dołożę $15.
O mój Boże, ile ludzi. Kurwa, już jesteśmy spóźnieni. Ale odjebaliśmy.
No, odwaliłeś manianę, to fakt.
Odwaliłaś, Rozalka. Mogłaś się wcześniej przygotować, naprawdę.
Ty Ale...
Jak tam się idzie? Cii, cii, cii. Zachowuj się naturalnie.
Przecież ja się zawsze naturalnie zachowuję.
Tak?
No, a czemu ty ze słuchawką jesteś? Ty, ja ze sushi zresztą.
<laughs> Czekaj, kurwa. Czekaj, bo nie zdjąłem. Już, patrz, już nie mam.
Wyglądasz jak tajniak.
No już nie mam przecież.
Taki James Bond.
Kurwa, my tak idziemy, a oni tam już wyszli za siebie.
Dobrze, że...
Ty, powiedzieć ci szczerze o tej historii?
A. No.
To jest dziewczyna, którą do końca nie znam właściwie nawet. Ale ostatnim razem...
A ona z policji, czy co?
Nie, ona skarcona jest.
A. Aha!
Ale mnie zaprosiła, no i powiedziałem, no jak mnie zaprosiła, to giga miło, nie?
Ciekawe. Ostatnio wszyscy się hajtają. Albo rozwodzą.
Hajtają się, nie? Albo rozwodzą. Znasz kogoś, kto się rozwodzi?
Nie!
Jezus, coś mi pisnęło w uszach.
Tak? Ale to pewnie woda. Fala uderzyła o kamień i szurnęła, śliznęła i no.
Ale to nie jest rozdawanie pieniążków.
To która jest młodą panią?
Prezent.
A siwa jest, że Nie.
To jest...
O, to jest szef pizzerii.
No, Czesio.
Co ty gadasz w ogóle? Czesio już nie jest... A, ten...
Jezu, nie, nie burz.
O Jezus Maria.
Nie burz. No debil. To która to jest pani?
Ja to nikogo nie znam.
To jest... Ja znam Czesława.
O, przywitajmy się z Czesławem.
O, dobra.
Dzień dobry, panie Czesio, dzień dobry.
Cześć, cześć.
Cześć, cześć, dzień dobry.
Wygląda.
Świetny mundur, elegancki.
Krawat?
Piękna sprawa.
A to silikony?
Co?
No bo ostatnio tego nie było.
Szefie.
Panie Czesławie, nie wypada chyba.
No, nie, no chyba nie wypada, nie wiem, ale tak, tak zasznurowane, że nie wypadnie.
nie, to nie tata, czemu mylę A tata ile jeszcze?
No, dostał 15 miesięcy.
Panie Czesławie, co?
Jajo!
Ty.
Przepraszam.
A panie w fioletowych włosach to kto by nie poznaje chyba.
Rozalia. Dzień dobry.
A, to ty! A, cześć, cześć.
Cześć.
Ej, nie znam tych ludzi w ogóle. Nie wiem, kto to kurwa jest. Panie Czesiu, proszę się nie patrzeć, co?
No, byłabym wdzięczna.
Nie patrzę, ja
No, ale zwrócił pan uwagę, prawda?
No bo a ona zwróciła na mój krawat, to ja też musiałem na
No, to fakty. No, trochę ma rację, Rozalka.
A co mam
Trochę mu się popatrzyłaś na wiesz, Na klatę.
Na krawat. Spodnie.
No.
Ciekawe. O, tam jest pani młoda, tam się zastanawiałeś, która to pani, to tam ta pani.
Pani młoda
Tam po drugiej stronie, w masce szopa.
Maską szopa.
To ten shopping taki ładniejszy.
No tak, oni shoppingi oboje.
Kurwa, my mamy takie dziewczyny na serwerze?
Będzie potem pool party?
No, Tak.
No pewnie. Szkoda, że nie wziąłeś bielizny, to może być ciężko trochę.
A to woda...
To pójdę w ocean pływać.
9 miesięcy.
No pewnie.
Nie obrazi.
A to jeszcze przed ceremonią, czy już po?
Nie, to już dawno wszystko po, tylko to jest impreza po weselna. O tak.
Tak.
Aha!
A wy z prezentem to możecie oddać.
To no.
Ale ze 4 miesiące, Stasiu, dzięki za ten miły spędzony czas.
Co? Aha.
Słucham, co? Dawno tak do mnie nie mówiłeś. Tak. Ale ja teraz papie, ja teraz papim tak mówię.
Chodź na chwilę, Rozalka.
Jasne.
Nie.
Idziemy na motorówki?
Co my tu kurwa robimy?
Nie mam pojęcia. I kim jest ten niebieskowłosy?
O czekaj, oni idą, co się dzieje, co się kurwa dzieje? Chodź, chodź, chodź. Ja nie mam pojęcia, co, kim... Nie znam to nikogo oprócz Czesia.
On powiedział, o Rozalka, ja nie wiem, kto to jest.
Zakładam, że Smurf, ale... Patrz, jest jakaś, coś się dzieje.
Co się dzieje, no.
Witam wszystkie kurwy na dzisiejszym spotkaniu Ajadu.
Oto do ciebie.
Słucham?
Ej, co ty robisz? Co ty robisz?
Aha.
Nie masz, nie za mała jesteś, żeby mnie przerzucić.
Nie jestem mała. Mam giga mięśnie.
I ciebie, Leonardo.
A ty miałeś być bez maski.
Dobra. Witam wszystkich tutaj zebranych na imprezie i z okazji oczywiście tutaj poślubin naszej ulubionej parki Szopika, Szopikowej.
Kurwa, nie ten łokieć.
No i co? Myślę, że i pora zaczynać zabawę, ten tego, no, ten, to ja już puszczam muzykę.
Co tu się dzieje? To jest jakiś inny czat, my trafiliśmy na inny wymiar RP w ogóle.
O, szybki pająk.
Mówiliście to do domu.
Lecimy, kurwa. Ten tego.
Ogólnie zapomniałem powiedzieć, ale po jakichś 10
tak.
Borkal, dziękuję za 4 miesiące.
Robimy przetransportowanie się w inne miejsce.
No to trzeba się...
Wsadzasz mi łokieć w twarz.
Co tu się dzieje? O, to mecz.
Siema, jest po ślubie jak.
Cześć, cześć, no.
No to idealnie.
Co tu się dzieje?
Szefu! Wszystko okej?
Czemu Tomek z dwoma dupami? O.
Czy pan młody właśnie umarł?
Nie,
pan młody tu jest. A, dobra.
Nie, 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 nie.
Tryczek? Prawda, Tryczek. Ej, to jest niesamowite, że dosłownie żadnej z tych osób nie znam.
Albo do basenu.
Cześć Tomy, cześć poruczniku.
Witam, Misiaczka, witam. Jak tam na tym weselu?
Powiem ci, kurwa, jest giga dziwnie.
<laughs> Co?
Tu jest, nie ma ani jednej osoby, którą ja znam.
Jak przyjadę w samych majtkach, to wcale nie będę się wyróżniał.
Nie, w ogóle. To jest tak, para młoda wzięła ślub w ogóle chyba miesiąc temu, to jest po prostu jakaś impreza. Wszyscy stoją w miejscu, muzyka i z trzy osoby tańczą. A tak to wszyscy stoją i patrzą się jak...
Aha.
Jest giga, jest... A, i oprócz... Jest jedna osoba, którą znam, sorry. Jest pan Czesław z pizzerii.
Ja pierdolę. Nieźle.
O, i Rozalka skoczyła z mostu. No, gdzie to jest? To jest przy tym... GOH po lewej, tam jak jest taki basen na rogu GOH.
Dobra, bo ja zaproszenie dostałem, ale usunąłem SMS-a z zaproszeniem i nie pamiętałem ani godziny, ani miejsca, kurwa.
<laughs> To jest.
Dobra.
Wpadaj, wpadaj. Jest Tomasz Shelby.
Podjadę na chwilę.
No pewnie.
Podjadę na chwilę.
No na razie, całusy, cześć, cześć.
Co ty Jezus Maria, Rozalia! Coś to odjebało.
Motorówka jechała i pociągnęła.
Co zrobiła?
Pociągnęła.
Ale masz gacie po tacie. Nie, git, no. Nie, fajne, fajne, fajne są.
Oni ukradli te motorówki, prawda?
<laughs> Co, już chcesz ich zatrzymać?
Nie.
No ja mam przy sobie dokumenty, nie? Pach.
Kurde, a ja mam przy sobie pałę.
Gdzie ją schowałaś?
W gaciach po tacie.
Chodź, chodź, trzeba Tomiego przywitać. Tommy Nelson jedzie. Chodź, damy prezent. Rozalia, damy prezent. Ty załóż buty. No dajemy, no bo nie byliśmy na ślubie, to chociaż tutaj, no.
A mogę założyć rogi?
Możesz założyć rogi, no.
A.
To jest? Nie wiem.
To nie jest rodzina Rosalii?
Dobra, czekamy.
Wiesz, to jednak z wiekiem.
Ty, Rozalia. A to nie jest...
Zajebista impreza generalnie.
Jak oni się nazywają ci? Tam trzech, bo ty chyba kojarzę. W rogach.
Się naprawiają na warsztacie.
A.
A mówią, że to ja jestem dziwna.
Jeszcze raz mnie rzucisz.
To jest... <laughs> To jest oficjalnie.
Ej, może pójdziemy w trójkę na patrol
najdziwniejsza impreza, na jakiej byłem.
Zapraszam na patrol może, co?
No cześć, cześć! Siemanko, cześć! Jak tam? Dobrze wyglądasz?
Dzięki. Kiedy nas bierze Jansa?
No, niebawem myślę, niebawem.
Tam te szopy to są.
Kto to? A gdzie są szopy?
Tam są, bez już maski nawet.
No to ich nie rozpoznam, to już chuj nie wiem kto.
Biorę jedną. Dzień dobry. No, spróbuj ponownie.
Co tu się dzieje w ogóle? Ludzie se ręce normalnie, kółeczka jakieś zrobione?
Nie, jeszcze.
No ta. To Janeczek tu jest? No, to jakiś mięśniak.
To niemiło.
O, ja mam zdjęcie Janeczka.
Dobra, jedzie któraś z was na patrol, czy nie?
Święty.
To jest inny wymiar.
Dobra, ja jeszcze zapraszam na chwilę wszystkich tutaj.
Czekaj, jeszcze przemowa będzie. Poczekajmy, poczekajmy chwilę. Błagam.
A ty nie przemawiasz? Ty się znasz z państwem młodym.
Ale nie znam. Ja nawet nie... Czekaj, jak się nazywa pan młody? Ja zaraz ci powiem, ma na zaproszenie. Aleksandro. Albo Alejandro. Dobra, chodźmy się tam ustawimy.
Ale jest przez J?
Nie, nie, przez X.
No to Aleksandro.
Nie wiedzą, ale...
O czym mówi coś? O.
Będzie mały koncercik w takim razie.
O kurwa.
Szukacie tancerzy?
Tak, oczywiście.
Ja chętny.
Kurwa, nie to.
Generalnie.
Boże.
Jako że jest to ślub, no to by wypadało, żeby że tak Zrobić taki mały...
A to jest ślub!
Taki mały prezencik.
Jakiś trójkąt nagi jest po prawej.
Gdzie?
A więc przygotowałem piosenkę People Wish.
Ojoj.
Będzie śpiewał? Czy ty robisz mu zdjęcia? To jest legalne.
On akurat git śpiewa, nie?
Co jest?
Co jest nie tak?
No, it's never been better than the summer of 2002.
Ale to samo śpiewa.
We were only 11.
Mi się ślub Rozalki bardziej podobał.
Acting like grown up boy in the present.
Gdzieś się postrzelaliśmy.
Drinking from plastic cups, singing love is forever and never.
Opiera głowę o Laxi? Robi usta usta? Co tu się dzieje?
Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends.
To jest jakiś czat inny otłok.
Say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Oh, 2002.
A ty zaśpiewasz? Nie, nie. Nie, nie, raczej nie.
Naraz wracam Martini.
Wzruszony w chuj.
We sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hear me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days when we were young.
Nie no, w sensie jest to dla mnie po prostu mega niespotykane. Nie wiedziałem, że tak jest na 5 City.
Ride with me, better hear me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days when we're young, singing on the top of both our lungs, on the day we fell in love.
To jest fajne, że takie rzeczy są ogólnie. <laughs> O, świat się.
On the day we fell in love. On the day we fell in love. On the day we fell in love.
Nie masz sznurówek, Hank. Ale nie masz sznurówek.
On the day we fell in love.
Jaki nie masz sznurówek?
Ale musiałem poprawić.
Proszę.
Brawo, brawo, brawo! Brawo, nie no, pięknie poszedłeś.
Pięknie.
Faktycznie internet przez chwilę nie udawał, ale już działa.
A więc teraz,
Co?
młodzi, w takim razie.
Czy jest alkohol?
Uspokoisz się?
Ja potem czułam cały dzień cynamon.
Cynamon?
Co?
Tak. Witam, sierżancie, witam.
Whisky z cynamonem, wiesz?
Obrzydliwe.
Nie no, było dobre, ale
Rozalia, pomocy UW robią. Kto robi o UW?
ona.
Nie.
No.
Dobrze, że mam kajdanki. Możemy zakuć i wrzucić do basenu.
Ona jest też policjantką.
Tak.
No to możemy wrzucić do basenu.
Wykonać.
Nie mnie, no co ty robisz? Nie, tylko mi spróbuj.
O nie, jedną!
Ale ty jesteś głupiutka. Kurwa. Mhm.
Chyba masz zepsutą słuchawkę w takim razie. Jest taka opcja, że ci się słuchawka zepsuła.
To znaczy?
Bo miałeś słuchawkę, ona nie jest wodoodporna, będziesz musiał kupić nową i będziesz musiał wpisać to w koszty straconych rzeczy policyjnych, ponieważ za to płaciła policja, a teraz ty to straciłeś, więc to będziesz musiał sam sobie płacić.
Ale ja mam to za darmo.
Aha.
I poza tym ty mi odkupujesz. Chodź, idziemy złożyć życzenia.
I to jest podejście, to jest podejście.
Ta.
Idziemy złożyć życzenia.
Pięknie.
Ej, jak oni się nazywają?
Uspokój się. Nie, no internet udaje. Kurwa. Poczekaj chwilę. Graj swoje i wyjebane. <laughs> No pewnie, że tak. <laughs> To, super. <laughs> To jest git pomysł. A to jakaś muza jeszcze leci. Jezus, to jakiś w ogóle...
Żyjesz?
Żyje.
Oni już tam tańczą, ja nie wiem, co tam się dzieje, wiesz?
A kim są ci ludzie w białych garniturach?
Nie mam bladego pojęcia. Spytałam, czy są z mafii, a oni, a co, a pani z policji? A ja tak. I przestali się odzywać.
Czy chyba nie polubiliście?
Chyba nie, chyba mnie brzydko ocenili.
Trzeba się zawijać, Rozalka, wiesz?
Tak, proszę.
No, służba czeka, kryminaliści zawsze są na mieście.
Nadal kontroluję.
Dobra. Miłego! Na razie, cześć, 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 cześć.
Tak, tak, my też idziemy na służbę jak najbardziej, sierżancie. Cześć, cześć.
Lockdown, lockdown, lockdown.
Ty, kto to był?
Co?
Potem, dobra, zaraz się coś zapytam.
Ok.
<laughs> Ok.
A weź mnie na łapy na chwilę. No. <laughs>
Czymś, wiesz?
Pełny.
Czymś śmieciowym to nie fajnie.
A ten ze... A, ze State... A, już mi ukradli furę? O. Ciekawe.
Ok, żyje. O.
A, dobra.
O.
Pewnie, że tak.
Jasne, nie ma problemu. Nie możesz mieć tak cały czas pomalowanego Vipera?
Czy co?
Nie możesz go mieć tak cały czas pomalowanego?
Oczywiście, że mogę.
Ale czad.
Nieźle, co?
Wygląda jak prawdziwy Hot Wheels, no.
Jaki Hot Wheels? To jest poważne auto.
No wiem, także ciągniesz go do tyłu i jedzie do przodu.
Dla poważnych ludzi.
Dzięki temu. Jak Hot Wheels.
Co ty do mnie mówisz w tym momencie?
Nigdy nie bawiłeś się Hot Wheelsami?
Nie.
Serio?